Witajcie dusze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel, a to jest kolejny odcinek z gry Prototype. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku chroniliśmy swoją lokalizację przed takimi radarami, które Blackwatch próbował wykorzystać, żeby nas odnaleźć, ale my na szczęście zapobiegliśmy temu i zniszczyliśmy je. A w dzisiejszym odcinku co się będzie działo? No, zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Odmienimy się może tutaj i zacznijmy misję.
I think I might be able to get you close to McMullen. The news has been showing an endless loop of Blackwatch scientific teams turning up at hives. Those teams have to be working for McMullen, right? If they are, then one of them has got to know how to get to him. Get into one of those areas and draw McMullen in.
McMullen is the key to all of this. McMullen is head of research. He knows what happened to me. I need to draw him out.
Właśnie w tej cutscence właśnie nasza siostra mi powiedziała, że prawdopodobnie w gnieździe będzie znajdował się team, który wysłał McMullen do nie wiem, czy tam poszukiwań, czy coś tego typu. No po prostu wysłał tam swój team i my właśnie idziemy właśnie teraz odnaleźć ten team i spróbować zdobyć informacje, oczywiście wchłaniając ich uprzednio. No dobrze, w takim razie ruszajmy tam daleko. Ale mogę was przy okazji uprzedzić, ponieważ ja znam niektóre fakty, że ten odcinek prawdopodobnie jednak będzie dłuższy. To już chyba nie będzie raczej takie 7 minut. Tylko takie raczej ze 20 może. No, może się przemienimy. O, jak widzicie, tam już taki znaczek gniazda jest. Okej. Mamy tutaj hunterów.
I hope McMullen's not in the middle of that mess.
Musimy zlokalizować McMullena teraz. Okej, jak mamy go zlokalizować? Będzie trochę ciężkie. Może to będzie jakiś może jego człowiek? O właśnie, jaki jego człowiek tu jest. No, mamy go. Na szczęście. I wspomnienia.
The outbreak seemed to be centered around these areas. The focus, as we've seen, seems to be these buildings. Secure all marked areas for possible insertion of Director McMullen for direct study. He won't touch down until all sniffers read nominal and make sure none are destroyed.
Engagement protocols?
Anything it takes to clear the ground. When it's all clear, sound off.
Właśnie, chyba mamy lokalizację McMullena, jeśli dobrze pamiętam. Znaczy, jeśli dobrze rozumiałem. Ale chyba tak. Przy okazji przydałoby się pozbyć tego śmigłowca. O właśnie. Bez problemu.
Dobra, dobra, lecimy tam. Kurczę, te śmigłowce mnie teraz obserwują, więc może być troszkę niebezpiecznie. Dobra, już mamy wolną część. Zmieniamy się w generała. I zobaczmy, co tam u McMullena. Tu chyba będziemy oczyszczali teren, prawda?
McMullen's not going to show in an area with such high readings.
Prawdopodobnie. Tak. Teraz chyba będziemy hakowali te urządzonka, tak mi się wydaje. Właśnie, tutaj jest pokazane, że możemy sabotować, jak podejdziemy do tych detektorów. No, teraz trzeba tego nie zwalić. O, już jeden dobrze. Dobra. Kolejny. No, widzę, bezproblemowo idą te tutaj radary. Czyli to jednak nie jest ta misja, którą jeszcze podejrzewałem, chociaż ona już się zbliża. Okej. Dobra, i ostatni. I już wszystkie zrobione. Teraz musimy zakomunikować, że teren czysty, żeby McMullen tutaj mógł wylądować. I wtedy będziemy mieli go jak na widelcu. No, chyba się zmieniliśmy w kogoś. Tak na widoku wszystkich.
What is your ETA?
Okay, people, we're clean across the board. McMullen inbound. Taking us out. Hold on. We're moving.
No i niestety. Była taka okazja, a właśnie co się stało? Stało się to, co się stało. No, zmieniamy się. No i kolejna. No wybaczcie, te odcinki nie mogą być dłuższe, no nie da się. Może być jakaś scenka? Nie, nie będzie. W takim razie, no jestem zmuszony do zakończenia odcinka, ale spokojnie, dzisiaj jeszcze jest drugi odcinek, więc jeżeli kolejny będzie krótszy, no to będzie chociaż 10 minut. Ale w tym odcinku dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszam do pobierania G jak Grzesznik, najlepszej gry w sieci. No i co? Na razie, cześć!